Yo, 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 z tej strony Szczuri. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Lineage'a 2 na serwerze L2 Reborn. Małe zmiany, małe zmiany. Robię sobie damage dealera Berserkera. Prawdopodobnie trochę czasu na nim teraz spędzę. Chcę go przekoksać jak najbardziej się da. Z tego względu, że uświadomiłem sobie, iż ta kronika wybitnie nie leży dla magów. Naprawdę ciężko jest znaleźć dobre party, takie, wiecie, spontaniczne magowe. Jak się nie umówimy, powiedzmy, na Discordzie z kolegami z klanu, to praktycznie nie ma takiej opcji. Hellbandy, Twinsy, to wszystko nie działa. Nie działa to wszystko dla magów, także ja na tym ES-ie praktycznie cały czas soluję. Na EE-ku nie chcę za bardzo grać, z tego względu, no, że to jest subklasa. Chciałem 80 wbić na ES-ie, ale na razie jest lipa. Do tego uświadomiłem sobie, że ja chyba nigdy w Lineage'u nie grałem na Damage Dealerze, a szczególnie na Melasie, czyli na takim fighterze, wiecie, mieczyk, te sprawy. Najlepsze, największe moje osiągnięcia i sukcesy miałem na Gravelandzie. W Mayhem taki klan był. Tam zdobywaliśmy Aden, takie sprawy. Tam wtedy to było, nie wiem, C2 chyba czy coś. Graveland to było C2. No nieważne, ale to były jakieś te niższe kroniki, że zdobycie Aden to był wielki sukces. O, tak to może podsumujmy. I go tam parę razy obroniliśmy, coś było fajnie. Ja byłem wtedy na OL-u, także też wsparcie. Wcześniej na Gravelandzie właśnie grałem... Graveland? Chyba Graveland. Nie, na Olympusie. Na Olympusie zaczynałem w ogóle, to było C2 i tam miałem Dark Avengera, to w ogóle moja pierwsza postać w Lineage'u. Także no to też nie jest żaden damage dealer. Później byłem na Right Fight. To była właśnie C5, to było po tym, po Gravelandzie. Tak. I na tej C5 grałem, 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 czym ja grałem? Tam chyba jakimś summonerem grałem, mi się zdaje. Także też nic takiego ciekawego do walki na PvP. No i teraz zacząłem generalnie od PS-a, bo tutaj mówię, nie miałem nikogo, mówię, grałem na PS-ie, bo to wiedziałem, że to jest taka gra dla solo graczy. Później przeszedłem na EEK. Na EEK-u już byłem w paru CP i tu już bardzo fajnie się grało, ale mówię, to miałem CP. Czyli codziennie się logowałem, codziennie wiedziałem, co mam robić. Lider od tego, powiedzmy, za to odpowiadał i jego zastępcy. I wtedy wiedzieliśmy, co mamy robić, co zbierać. Szły ketry, szły fogi, szło wszystko, co było trzeba. Wbijaliśmy levele, robiliśmy subklasy. No i co? I na tym moim EEK-u co? Później to było magiczne party.
I to magiczne party potrzebowało powiedzmy konika. No albo konik powiedzmy był bardzo dobrym jakby postacią, żeby uzupełnić jakby te wszystkie mainy. No bo ja wtedy EK miałem na mainie, a ESA na tym, na subklasie. Później poszliśmy do tego jednego z tych większych aliansów, nie wiem, chyba w New Order byliśmy. No, mniejsza z tym. No i tam sobie też pograłem kupę czasu, no ale jakoś tak wyszło, że się zmęczyłem, wypaliłem i zrobiłem sobie przerwę. No i teraz wróciłem, zmieniłem klasę główną maina na tego ES-a. No i fajnie, tutaj się pozmieniało, 80 levele, i opy, nie i opy. Ale tak jak sobie tutaj pogadałem jeszcze z kolegami z klanu, którzy też mają jakieś tam doświadczenie na tych summonerach, no to wychodzi na to, że w sumie oprócz łapania PI, łapania fogu i łapania solo jakiejś ketry, warki lub właśnie IOP, no za bardzo nie ma możliwości. No wiadomo, te laby można robić czy coś, bo summoner tam się przydaje. No ale to jest wszystko, no czyli trochę mało, tak, z tego wycinka. Ja nadal będę grał oczywiście na tym mainie, ale to jest będzie moja druga postać, którą będę próbował wymaksować. Odpuszczę pozostałe postacie, czyli będzie już teraz mniej filmików z WCK, mniej filmików z PS-a, ze Spoil może jeszcze wpadnie, bo nieraz sobie coś tam lubię do serialu pofarmić. Ale będę robił tego Berserkera. Nie znam Kameli, robiłem, jak wiecie, ankietę, która postać Kameli będzie dobra na tą kronikę i na przyszłą. Także wiecie, już pomyślałem o tym, że już o przyszłej kronice, żeby ta postać nie było tak, że teraz jest OP, a później ją znerfią w następnej kronice i znowu będę jak gówno przeręplu, nie? No to dobra, to wygrał Berserker i faktycznie zrobiłem tego Berserkera, 46 level, no parę dni go robię, powiedzmy. Questik tam był zrobiony, wszystko jest i na nim teraz będę trochę siedział więcej, chyba że oczywiście klanowa jakaś akcja będzie, no to na mainika z chęcią wskoczę. I teraz tak, główne przygody Castiela, czyli tego Berserkera, będą za paywallem. Z tego względu, że nie chcę za dużo filmików naraz wrzucać i wiem, że nie wszystkie wam się podobają, bo ja lubię sobie tak pograć, pogadać, tak do siebie, do was trochę. I to nie są poradniki, no po prostu ja sobie wbijam gdzieś na jakąś lokację i bówka, dwa bówki sobie farmię. Oczywiście staram się to urozmaicić, nie, że wszystko w jednym tym, ale generalnie będzie to za paywallem. Także kto będzie chciał, zapraszam, wsparcie, to będzie A-grade poziom i tam filmików jest więcej w tygodniu, na pewno więcej. Na głównym kanale pojawią się, no będą się pojawiały raz, dwa razy w tygodniu. Więcej nie dam rady, żeby to jakoś powiedzmy było bardziej sensownie. Także teraz mam jeszcze fajny, fajny taki plan, bo farmię jeszcze właśnie te wszystkie postacie na tych rimkach. Chcę nazbierać na każdej postaci po 100 tych kryształków i odebrać nagrody powiedzmy z 4 postaci i zobaczymy, co wyleci. I to na pewno pojawi się tutaj na głównym kanale.
A później tamte postacie powiedzmy odstawię w kąt i skupię się na Berserkerze i na mainie. Na tym ES-iku, czy tam trochę tanka podekspię, ale chyba zostanę na ES-ie i będę próbował jakieś party na PI organizować, albo jakieś fogi, albo wbijać się po prostu do kolegów na jakieś tam lokacje, co tam się da. No bo nie widzę inaczej innej drogi. Praktycznie ostatnie ile? Miesiąc, 2 miesiące, czy to w Sweet Dreams, czy w Insomni, grałem aktywnie na tym moim mainie, no ale no nie ma, no a nie ma tych party magowych takich, że wbijam i powiedzmy pokręcimy się, pośmierdzimy. I ja nie mówię, że codziennie to ma być, nie? Ale chociaż żeby ze 2 razy w tygodniu udało się na 2 godziny wyskoczyć na jakąś taką lokację 78+. No nie udało mi się. Także no trochę bez sensu, żebym sam cały czas biegał. A ja jestem z tych, co jak mam sam biegać, no to ja nie wchodzę tam na te Discordy, na to wszystko. Bo ja to mówię, ja tutaj jestem jakby wśród rodziny, że tak powiem, i no cały czas mi tutaj przychodzą i coś marudzą, a jak wchodzę na Discord, no to nie chciałbym, żebyście słyszeli, co tu się wokół mnie dzieje, także ja tylko się wchodzę na Discorda, jak naprawdę robimy coś wspólnie, to ja wtedy jestem w stanie się odizolować i wtedy nie ma tam żadnego nasłuchiwania, co się u mnie w domu dzieje, nie? Wiecie, o co chodzi. Na pewno każdy to rozumie. Jak ma jakąś tam rodzinę, powiedzmy większą już ten, to wiecie, o co chodzi. No, także tak to będzie wyglądało i wam powiem tak, bardzo fajnie się gra tym Berserkerem. Naprawdę, naprawdę jestem mega zadowolony. Teraz też teoretycznie wszystko mogę robić sam, także nic mi nie przeszkodzi. No bo tym ES-em mam dwie lokacje, a tutaj praktycznie wszędzie, gdzie pójdę. Teraz dostałem na 46, jeszcze tego nie testowałem, na 46 dostałem, gdzie to jest? Dostałem tego skilla, Slashing Blade, to jest jakiś AOE Berserkera. Podobno turbo, z tego co czytałem w necie. No, o, tu mam jakieś takie rushe, no tu wszystko fajnie wygląda, też muszę się zapoznać z tymi skillami wszystkimi, na razie używam tam powiedzmy tego, jak mam dużo many, wiadomo, ten doskok ze stunem, doskok ze stunem i ten tutaj ten smash, nie? Także jest spoko, naprawdę, przyjemnie mi się gra. Wczoraj chyba ze 3 godziny nim farmiłem, widzicie, całe vitality spaliłem, co mi się rzadko zdarza. O, poczekajcie, muszę się skupić, żebym tutaj nie padł czasami. No, a i ekspię sobie byczka. Wiecie, no, żebym nie padł. Widzicie, zagadałem się. Ekspię sobie byczka. Muszę się cofnąć po bufy. Ale żebym dał ciała tej. A na dole były herby, kurde, z maną, z tym, z życiem. Ekspię byczkę, bo mam już tego. Mam już dwa wilki, mam jedną taką prawilną kurę, jedną kurę tworzę, ale byczka nie mam. Z tego co wiem, to on daje bufy te. Właśnie dla fighterów. Może mi się przyda, on leczy.
Stwierdziłem, że nie mam zrobionego byczka, to sobie zrobię byczka. O, widzicie, teraz leczy właśnie. No, takie tutaj. Kurde, ale dałem ciała. Dobrze, że to jeszcze niski level, to tak nie boli. No, i tak to wygląda, tak to wygląda. Napiszcie w komentarzu, co ty myślicie. Jak macie ochotę. Mówię, za jakiś tydzień podejrzewam, już będę siedział tylko na Szczurim i na Castielu, także jak chcecie się w grze do mnie odezwać, to zapraszam. Możemy sobie coś tam popisać, jak macie jakieś pytania dotyczące gry, a będę znał odpowiedź, to z miłą chęcią odpowiem, bo zdarza mi się właśnie, że w grze mi widzicie i się pytacie o różne rzeczy, także spoko. A jak nie wiem sam, jak odpowiedzieć, to wiem, do kogo przekierować, kto będzie znał odpowiedź. Albo jestem w stanie się dowiedzieć i też odpowiedzieć, także tak to u mnie wygląda. Tak to, o, właśnie, córka do mnie tutaj przyszła i coś ode mnie chce, ale cicho siedzi, bo wie, że tata nagrywa, nie? No, musisz poczekać jeszcze chwilę, nie wiem ile czasu, bo umarłem i nie wiem ile bufa mi zostało. Ale na pewno mniej niż 15 minut. Ja nagrywam 10, no to jeszcze jest 10 minut, dobra. Tak to wygląda. <clears throat> No. Na tej postaci naprawdę nie mam problemu, żeby znaleźć labę, nie mam problemu, żeby znaleźć kamę, na przykład 46. Praktycznie co wbiję, to jakby mógł, to cały czas jest coś do roboty. Rimka, no teraz <laughs> umarłem, to jakby to jest słaby przykład, ale tutaj też. Jakbym się skupił, to podbiegam, pyk, cały czas na overhity. A, jeszcze sprzęt. Sprzęt to się fundnąłem, bo mówię, ja już od jakiegoś czasu myślałem o tym, żeby jakoś fightera robić. Na początku chciałem Tyranta zrobić. Tyranta, ale jedno to nie lubię w tych turbo damage dealerach, te zbijania. To mnie męczy. Nie chciałem, bo tam na te zergi, czy na to tam się... Tyrant chyba trochę mniej niż Destro musi się zbijać, bo Destro na te frenzy, na gacy, na to wszystko, ziloty, coś tam. Także to mnie nie interesuje za bardzo. Mam nadzieję, że ten później nie okaże się, że na będą się zbijać, bo aż tak daleko w skille mu nie patrzyłem, ale raczej nie. Jeszcze były do dyspozycji, kurde, anti-cheat, łuk lub dagger jakiś. Ale mówię, to już powiedzmy gdzieś tam wiem, jak to działa. Wiele razy wiele backstepów, że tak powiem, dostałem w plecy. Także mniej więcej wiem, łucznicy też spoko. Ale właśnie na tej kronice nie wiem, jak to działa. Wiem, że na interludzie to był dramat, żeby ich expić. Na interludzie większość party było magowych, a właśnie łucznicy to się doczepiali. Także tu mnie to trochę zniechęciło. Ale na tej kronice oni sobie radzą całkiem dobrze. Ale mówię, są kamele. I spróbuję kamele, bo w sumie nie znam, nie wiem, jak oni walczą.
A tu przynajmniej będę miał jakiś ogląd, jak mogę przeciwko nim się, powiedzmy, przygotować, czego się po nich spodziewać. Przynajmniej po tym berserkerze. Zobaczymy, zobaczymy. Jeszcze nie wiem, jak zrobić to później, bo na razie tam wiadomo, 46 level to nie będę dupy, powiedzmy, insomni zawracał. Ale jak mi się ta postać siądzie tak, że wiecie, że 70 level coś, to wtedy będę podejmował decyzję, czy nie będę maina wymieniał w klanie, w tym głównym. No bo teraz nie chcę za bardzo przystępować do żadnego site'u, że tak powiem, bo no oni mają wojny, to się trudniej expi. Nie? A jednak teraz mi zależy na turbo expie. Przydałby się jakiś event na lizaki, <laughs> szczerze powiem. No bo teraz na tym zerze to też tak trochę słabo. Także tak to wygląda teraz. A, sprzęt, sprzęt, mówię, postawiłem się trochę. Miałem trochę więcej kasy. Tam mam już pełną eskę i broń i ten. Trochę dorobiłem, posprzedawałem, pohandlowałem. I kupiłem sobie Sabertootha, znaczy to wcześniej był Berserker Blade, tak? Dwuręczny miecz. I go zamieniłem tym skillem Kamela na Ancient Sworda, takiego. Z fokusem. Także jest na tym, powiedzmy, levelu to jest zajebista sprawa, bo on jest silniejszy od Great Sworda B-grade'owego teraz. Nie dużo, ale jest silniejszy. Także praktycznie do A-grade'u będę na tym expił, na tym zestawie, a później zobaczymy. No i na Plated jestem leather, nie? I tutaj też się będę zastanawiał, czy czasami do A-grade'u nie przeskoczę od razu. Taki mam plan. Chcę siać, także AOE raczej nie będę, no bo jednak tą kasę muszę mieć, no bo zbroje te wszystkie to kosztuje i chciałbym, żeby on na siebie trochę zarobił, ta postać. Także trochę kata, trochę jakieś questy, trochę sianie i zobaczymy, jak to będzie. Teraz jak sobie tam expię, to expię w ruinach tych Paweł, tak? Paweł Ruins. Tam się spoko expi i tam chyba do 50 któregoś levelu zostanę. Powiedzmy tak, tam są nasionka jeszcze, można je kupić. Bo tam powiedzmy tam Giran czy Aden, czy co tam są te Oren jeszcze chyba na ten mój level. To tam te wszystkie nasionka są powykupowane. No to ten manor tutaj słabo wychodzi. A w rejonie Stuttgart nasionka są. I mogę sobie je, kupiłem sobie i sobie mogę je siać. Teraz nie będę miał najlepszego wyniku, bo mówię, raz umarłem i nie skupiam się na tym, żeby overhity zadawać na końcu. Nawet nie używam tego, o, tego nie używam, a to mi zwiększa krytyka.
No. Nie, Rusha nie używam. Mówię, tu bym musiał się bardziej skupić na grze, a nie na gadaniu, bo teraz tak się zastanawiam cały czas, co by tutaj ciekawego powiedzieć jeszcze, żeby nie było nudno. Dobra. O, muszę uważać, bo to pamiętać trzeba, że to jest postać w lajcie. I on ma małego kona. A, i jeszcze jakbyście mogli doradzić, pakować ten plus 4 STR i minus 5 kon w niego. Czy takiego expa powiedzmy solo czy coś, to lepiej zostawić tego kona, żeby nie był papierowy za bardzo. Na ten czas, jak jest, mam ten sprzęt taki powiedzmy dobry, overlevel, to nie czuję tego, żebym mały damage zadawał, a on w miarę tak wystoi, że tak powiem. Także dajcie znać, co myślicie o tym, albo jakiś doświadczony berserker, bo w necie wam powiem, nie ma za dużo o berserkerach, takich poradników. Także to też może być dobra akcja, żeby tego... Tylko są też zatwardziali fani, antyfani kameli, czyli w takim sensie, że no Interlude i Kamel to w ogóle nie powinien powstać. Ale mówię, ja tam nie mam takich myśli, że tak powiem. Jest taka postać, powiedzmy, że ona jeszcze, bo później do tych ostatnich kronik teraz co tam się dzieje, to nie, ale powiedzmy, że ta jedna kronika, dwie do góry, to chyba myślę, że będzie dobrze. Mam nadzieję, że ten serwer za szybko nie będzie się ten, jakby, wiecie, co rok, co 2 lata najwcześniej jakaś kronika do góry i że w końcu na jakiejś kronice może się zatrzymają. Dobra. Idzie, jakoś idzie. A czemu ja to mam włączone cały czas? A, bo sprzęt wam pokazywałem. No. Chcę się pobawić damage dealerem. Mówię, nie miałem żadnego damage dealera. Tak sobie teraz uświadamiam, czy te wszystkie moje serwery na Olympusie, czyli na tym C2 chyba Silver Rangerem się bawiłem trochę. Tam miałem Dark Avengera i Silver... Dark Avengera i Silver Rangera tam miałem chyba. No ale na C2 to wiecie co to tam... To tam szczytem możliwości. Tam jeszcze były te SS-y trzymane palcem. Nie, że teraz taki automacik tu jest, tylko trzeba było do każdego shota kliknąć, było trzeba oddzielnie tego shota. Najwyższa lokacja to było Loa, Kariki, nie było wyżej nic. I tam powyżej 70 levelu to już się na granatowych niektórzy expili, tam już skilli nie było powyżej 70 levela. O kurde, dobra, trzeba się teraz skupić trochę. A ja tutaj mam UD przecież jeszcze. To jest UD kamelowe. To. Też o tym zapomniałem.
Tam musiał mi wpieprzyć jakiś krytyk, musiał mu wejść. Wtedy, że umarłem. Ile? 18-19 minut nagrywam. No to jeszcze ze 2 minuty. I się skończy ta instancja, ta rimka. Dobra. No, także mówię, nie miałem nigdy damage dealera. No i teraz, i miałem mówić jeszcze, że właśnie na tym ES, EE, później jakby zalecane, co trzeba zrobić, żeby powiedzmy main był dobry, no to tank, no to też żaden nie jest, mówię o słupkach mojego szczuriego. No to tank, no to tank to też to nic nie powalczy, że tak powiem. I jeszcze później kolejna słupka polecana to jest jakiś, żeby Celestiala dostać. To jest albo PP, WC, BD, SWS. No to kurka wodna, kolejny support. Czyli ja na mainie 4 supporty. No to kurka wodna słabo. No wyszło z tego, że EEK miał być mainem, a ES był potrzebny, znaczy mógł być potrzebny w moim CP-ku wtedy. I ja zrobiłem właśnie tego summonera. Bo teoretycznie czwartą subklasę można by było faktycznie zrobić na jakiegoś DDK. Na przykład maga, bo wiecie, ja to jestem, staram się być praktyczny, czyli jak mam sprzęt pod EEK, czyli Roba plus AMK, no to bym oczywiście wziął Magusa, żebym nie musiał już jakby dwóch esek załatwiać i w ogóle tego sprzętu, tego wszystkiego. Dobra, skończyliśmy, ja się nagadałem, raz umarłem i tak C wykręciłem. To była moja druga rimka na tej postaci, wczoraj na próbę zrobiłem jedną też. I wczoraj mi poszło lepiej. Znaczy też C, ale no nie umarłem i jakoś tak tych overhitów więcej było. I co tutaj jest? No są nasionka, już są jakieś plony, bo już na Pavel Ruins sobie siałem. O, w końcu C dostałem, dobra. I dobra, no. To sobie wyjmę. I tyle. Tyle. Dajcie znać, co myślicie. Mówię, na przygody Castiela zapraszam wspierających. Także dzięki za teraz, trzymajcie się, hej!